I przelała się krew na Golgocie. Niepodobny był jego wygląd do ludzkiego. Jak baranka na rzeź prowadzono, tak mówi w Izajaszu Słowo Boże, a on w milczeniu szedł, jak owca prowadzona na rzeź, nie otworzył swoich ust, a my mniemaliśmy. Nasze mniemanie jest różne i pojęcie tego, co się na krzyżu wydarzyło, gdzie Jezus Chrystus wycierpiał ponad 2000 lat temu dla zbawienia całej ludzkości. Jego krew wylała się dziś, w tym dniu wspaniałym. Nie ma większego święta ponad to, które dzisiaj możemy świętować. Swego czasu w Egipcie była krew, pomazane były wegary i nadproże krwią baranka i tam Pan przechodził, nie pozwolił, żeby domy Hebrajczyków były zniszczone, żeby ktokolwiek był zabity. I dzisiaj, tamte czasy, dzisiaj ta krew baranka, baranki mamy tutaj. Baranek jak jest prowadzony na śmierć, to płacze, wiecie, ja widziałam to. Widziałam, mój mąż pracował w Dreźnie, w zakładach mięsnych i widziałam, jak prowadzono owce na rzeź. I ona płakała, ja wtedy tego nie rozumiałam. Nasz Jezus Chrystus, Zbawiciel, kochani, na krzyżu 2000 lat temu na Golgocie widział każdego z nas, bo przybito gwoźdźmi Jego, koronę cierniową włożono na głowę. Jego ciało, dzisiaj mamy macę tutaj, przaśny chleb, który spożywają szczególnie Nasz starszy brat nazwę Izraela, przaśny, bez zakwasu, bez złości. Tak w naszym życiu niech dzisiejszy dzień będzie taki, żebyśmy usunęli zakwas złości, gniew, spory, swary, ponieważ my jesteśmy, na naszą Wielkanoc został zabity baranek paschalny Jezus Chrystus. Ofiara Jego dzieła jest największa. My błogosławimy ten chleb i to wino. Światło weszło w nasze życie swego czasu, gdzie z wdzięcznym sercem dzisiaj wraz z mężem moim w dwójkę chcemy oddać cześć i chwałę Bogu przez to, że świętujemy ten dzień. Także to ustanowienie, gdzie Biblia mówi, że ustanowione jest to święto dla nas, dla naszych pokoleń, żebyśmy wspominali naszym dzieciom, jak ciężka była niewola w Egipcie. Bóg wyrwał nas z niewoli na dzień dzisiejszy grzechu. Może jeszcze są zniewolenia. Może Egipt został w nas, więc pomyśl sobie dzisiaj, bracie i siostro, a może nie wierzysz w Boga i gardzisz Jego dziełem, które na krzyżu się dokonało, na krzyżu się dokonało dzieło. Tam został rozpięty i obwołano go królem żydowskim. Mówiono: ratowałeś innych, ratuj siebie sam, ale na to był przeznaczony, żeby zbawienie sięgnęło całego wszystkich narodów. Z tego miejsca dzisiaj, kochani, zdrowych, wesołych świąt zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, który żyje przez Ducha Świętego. Niech On dziś dotknie Twego serca. My Ciebie błogosławimy. In Jezus Chrystus Namen, Jeszua HaMashiach Namen. Szczególnie błogosławimy dzisiaj naród wybrany Izraela, także naszych rodaków, braci Polaków i gdziekolwiek są rozsypani na świecie, rozsiani, w Ameryce, w Norwegii. Naszą rodzinę też pozdrawiamy. Wiedzcie, Jezus żyje, kochani, On zmartwychwstał. Byłam na Golgocie, widziałam to miejsce, grób jest pusty. Pozdrawiamy, szalom.